Siemanko, z tej strony xNiqht. Ogólnie sorry, że nie było odcinków, ale no, nie chciało mi się ich robić. Znaczy, co? Nie no, tak ogólnie to po prostu nie miałem pomysłów na filmy, ale na koniec wakacji przyszły mi pomysły do głowy, wow! Ale przejdźmy do morału tego odcinka. Jak wiecie, za niecałe trzy dni wracamy do szkoły. No i pewnie będzie mniej odcinków na tym kanale, więc z tej okazji dzisiaj pojawi się jeszcze odcinek i będzie trzydniowy daily, więc będziecie mieli co oglądać. Wow. Ale może być jeszcze jedno ale. Jak wiecie, nauczyciele strajkują i możemy iść na zdalne. Więc jeżeli poszlibyśmy na zdalne, odcinki pojawiałyby się trzy razy w tygodniu. Więc no, wyczekujcie odcinków, ode mnie to na tyle. Cześć!